Cześć, witam Was w mojej kuchni. Dzisiaj udka kurczaka ze szpinakiem, udka bez kości. Będziemy spróbowali te udka pięknie zawijać. Dorzucimy jeszcze parmezanu i będziemy wszystko obtaczać w musztardzie, bo musztarda jest fantastyczną przyprawą, przecież sami wiecie. No jeszcze dodamy jakieś dodatkowe przyprawy suszone i będzie super. Zobaczcie. Zobaczcie, tutaj mam mnóstwo udek z kurczaka. Piękne mięso. Będziemy trochę z tych tłuszczu tutaj, z tego pozostałości, jeszcze skóry ewentualnie, troszkę je czyścić. No i szpinak. Szpinak wziąłem mrożony, możecie użyć też takiego świeżego szpinaku, ale ja akurat taki mam i jeżeli to na przykład będzie późna zima czy jakaś jesień, to szpinak jest trudniej dostać, więc ten mrożony zawsze w zamrażarce się znajdzie, ale pamiętajcie, przed wyjęciem go z woreczka musicie go pokruszyć. Ja wziąłem młotek ten do bicia kotletów i po prostu uderzałem, uderzałem na podłodze. No i zobaczcie, jakie fajne kawałki będziemy mogli od razu pięknie zawijać. Musztardę, ja mówiłem, jako przyprawa. Do sosu będziemy używać śmietanki 30 i parmezan. Obowiązkowo musi być. On nam właśnie stworzy cały smak, łącznie ze szpinakiem. W środku w tym kurczaku będzie zawinięty. Odrobina bulionu, jakieś pół litra wystarczy. Jeszcze rozmaryn, zobaczcie, i troszeczkę użyjemy też kminku. Nie za dużo, tylko do smaku sól, pieprz. No i to wszystko. Zaczynamy robić, bo musimy najpierw obsmażyć te kurczaki, a później jeszcze je ładnie udusić, upiec w piekarniku. Więc tak jak zapowiedziałem, czyszczę sobie. Nie musi być to super dokładnie, ale ten tłuszcz o kawałek mięsa to wrzucę kotom. Może bardziej dokładnie, o tak właśnie. I ten tłuszcz zrzucamy, a całe kurczaczki za chwilę będziemy, troszkę sklepiemy je, czyli będziemy je uderzać młotkiem, żeby się powiększyła ich objętość. Ten jest nawet niezły. Że może objętość nie, ale powierzchnia <laughs> się powiększy, wskutek czego będziemy mogli zawijać sobie szpinak. Zobaczcie, podłożyłem folię oraz folią przykryłem te piękne kawałki udek i lekko, dosłownie, zobaczcie, rozbijam tu, żeby mi się stworzyła w miarę płaska powierzchnia. Te są grubsze tutaj na końcach, więc w ogóle nie biję środka, tylko rozbijam. Wspaniale to się dzieje, więc tak samo spróbujcie i będzie pięknie. Spójrzcie na to, tak właśnie już wyglądają doskonale, piękne powierzchnie. Zobaczcie, że każdego z nich ułożyłem w taki sposób, żeby był środkiem do dołu. To, co było klepane na dole, to, co jest nieklepane, było na górze, czyli zewnętrzna strona udka. Dlatego, że teraz przygotujemy marynatę i będziemy smarować je. Marynata będzie się składała z naszej musztardy, odrobinę soli, wcale nie za dużo, bo musztarda już jest lekko słona, troszkę pieprzu, też nie za dużo, bo musztarda jest ostra od gorczycy. Szczyptę rozmarynu.
O, wystarczy. I szczyptę kminku. Zobaczymy, jak jej gęstość. Dobra, doskonała. Nie trzeba dolewać oleju. Musztarda była świetna. Mieszamy przyprawy. Teraz pędzel. I każdą część dokładnie smarujemy musztardą z przyprawami. Mięso od razu nam się pięknie marynuje. Możemy teraz już podwracać je na drugą stronę. Jeżeli troszkę nam tutaj się ubrudzi od musztardy, od palców, <laughs> naprawdę to w niczym nie przeszkadza. Moi drodzy, parmezan jest słony, ale tak tylko troszeczkę do smaku możemy tutaj dosłownie <laughs> odrobinkę, widzicie, jak ja to robię. Szybko posypałem i już. Teraz parmezan. W ten sposób uprościliśmy sobie sprawę, ponieważ ten parmezan może być wszędzie. Na całym kurczaku. Na tej części, którą będziemy zwijać. Doskonale przyprawia nam kurczaka, skleja w środku i współpracuje idealnie z naszym szpinakiem. Szpinak trzymałem w lodówce, żeby mi się nie rozmroził zbyt mocno. I już go tutaj pięknymi kostkami nakładamy. Jeżeli jest mniejsza, o, może to tak zróbmy, o, bardziej na brzegu, żeby nam się dobrze zwijało. Jeżeli jest mniejsza kostka, no to tam dodajemy jeszcze kawałek, prawda? Naturalne. Dużo szpinaku zostało, więc część jeszcze użyjemy do naszego sosu, ale resztę oczywiście trzeba wrzucić do woreczka i do zamrażarki. Moi drodzy, przygotujcie sobie odpowiednią ilość sznurków. O jakiejś takiej średniej długości. Nie wiem, czy to będzie wystarczająca, czy nie. Lepiej dłuższych niż krótszych. Czyli ja mam 10 tych kurczaczków, no to 10 sznurków. Możecie też spróbować spiąć oczywiście wykałaczkami. Nie problem, natomiast żeby lepiej się smażyły, obsmażały ze wszystkich stron, to na okrągło będzie lepiej to spinać. Jak kto woli. Teraz każdą część po prostu delikatnie zawijam. Trzeba takie wystające kawałki próbować umieścić gdzieś w środku. Ja wiem, że to nie jest łatwe, ale naprawdę jak będzie lepiej lub gorzej, nie przeszkadza. Teraz zawijamy dookoła delikatnie, nie ściągamy tego, po prostu żeby się trzymało. No kokardki nie będę tu robił. Robię pęk. Już mam sakiewkę do smażenia gotową. Jeszcze tu można coś upchnąć. Dobrze. Wszystkie tak muszę zawinąć. Wszystkie tobołki już gotowe, zobaczcie, więc możemy włączać piekarnik na 180 stopni bez termoobiegu. Będziemy sobie tam zapiekać w wysokiej temperaturze jakieś pół godziny, nie więcej. A ja na dużej patelni, jeszcze się nie rozgrzała, rozgrzewam 2 łyżki masła klarowanego. I już układamy Kurczaki obsmażamy ze wszystkich stron dokładnie na rumiano. Troszeczkę będzie Wam tam wyciekało szpinaku, troszeczkę sera. Niczym się nie przejmujcie. Patelnia musi być cały czas dobrze rozgrzana. Smażymy na pierwszej stronie 2 minuty mniej więcej, później na drugiej stronie 2 minuty mniej więcej, później na trzeciej i na czwartej jeszcze. Każdą stronę trzeba dobrze obsmażyć. Układajcie, przenoście, przesuwajcie te kotleciki, te zawijane kurczaczki, żeby dobrze się usmażyły i będziemy działać dalej. 2 minuty minęło na jednej stronie. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Ho, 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 jak pięknie się rumienią. I już przekładamy każdego. Mówiłem, że ogień jest spory, więc szybko się będą smażyć. Ale właśnie o to chodzi. Mamy teraz drugą stronę, a za chwilę będziemy starali się je ułożyć na trzeciej stronie. Moi drodzy, już wystarczy. Około 10 minut wszystko się smażyło. Zdejmę tą patelnię, a postawię rondel. Niech się też rozgrzeje. Przecież on i tak idzie do piekarnika, niech będzie już gorący. I możemy tutaj pięknie układać nasze udka. Tak jak mówiłem, 180 stopni. Na pół godziny, maksymalnie 40 minut. To im wystarczy. Ale my nie możemy zostawić tego tłuszczu tak cudownego, więc zalewamy to około 200, może 150 ml bulionem. Mieszamy wszystkie nasze soki. To się wszystko ładnie odparza. Tu już nam zaczyna z powrotem się smażyć. To jest dobry znak. Możemy wszystko tutaj wlać. Haha. I o to właśnie chodziło. Wyłączam gaz. Przykrywam. I idę z tym do piekarnika. Czas pieczenia już minął. Zobaczmy. Puu. Ale się pięknie to wszystko upiekło. Chwilę niech odpocznie, tak jak teraz. Niech tutaj się ustabilizuje już temperatura. Za chwilę wyjmiemy na ten piękny półmisek i przygotujemy sos. Moi drodzy, takie danie wymaga pewnego zabiegu. Bierzemy nożyczki i przycinamy przynajmniej jeden sznureczek. Nie będziemy ich rozwijać, żeby nam się nie rozleciały, ale sznureczki muszą być poprzecinane, żeby ten, kto będzie brał, od razu już mógł sobie nałożyć i odwinąć go. Nie podajemy nożyczek każdemu osobno. Półmisek z kurczakiem włożyłem z powrotem do tego jeszcze nagrzanego piekarnika, wyłączonego co prawda, a całe dobro zlewamy tutaj.
Wlewam tu ciągle mieszając śmietankę. Dodaję szpinak cały. Podpaliłem gaz i zagotowuję. Przez jakiś czas będę gotował, zaraz zobaczycie, żeby zredukować gęstość, bo śmietana plus szpinak zagęszczą nam cały sos. Nie będziemy raczej musieli go osobno jeszcze zagęszczać, ale zaraz się zobaczy. Zobaczcie, gotuję na ostrym ogniu. Tak jak powiedziałem, żeby śmietanka i bulion zredukowały się, ale nie ma co za długo tego gotować, ponieważ za chwilę zmiksuję tutaj blenderem oczywiście ten szpinak i jeszcze dodamy parmezanu, który nam pięknie zagęści całość. Zobaczmy, jak on wygląda. No nie jest zbyt gęsty, ale jest piękny, seledynowy. Pogotujemy jeszcze trochę. Niech się dalej redukuje. Moi drodzy, wyłączyłem już ten sos. Dodaję parmezan. O, jeszcze więcej, więcej. Nie ma co tutaj żałować. Spróbowałem, sos nie był zbyt słony, więc parmezan doskonale go uzupełnia. O, chyba wystarczy. Wymieszamy dobrze. Teraz potrzebujemy odczekać chwilę, aż sos lekko zgęstnieje, ponieważ on z każdą minutą, jak będzie się ochładzał, będzie się robił gęstszy. Piękny, prawda? Seledynowy, dobrze smakujący. Ach, zapomniałem jeszcze. Miałem wkręcić odrobinę pieprzu, ponieważ nie był też za ostry. Moi drodzy, część sosu już lekko zgęstniał. Przelewamy tutaj do sosierki, a dużą część pokrywamy nasze kurczaki. Zobaczcie, jaki on piękny jest i zielony. Ok. Jeśli macie ze sobą akurat w lodówce kilka listków świeżego szpinaku, to jest doskonały moment, żeby go użyć i podać w ten sposób na stół. Moi drodzy, to jest nasz kurczak ze szpinakiem, w sosie też szpinakowym. Spójrzcie z bliska, jak to wygląda. My już wędrujemy na obiad, a ja jeszcze szybciutko przygotuję mały talerz. Widzicie? Trzy doskonałe wieżyczki ryżu białego. Jeden super mega kurczak. Prawie jak sushi z wasabi to wygląda.
I z takim oto talerzem idziemy już sobie, a tam jakaś sałatka czy surówka na nas czeka. Przecudownie. No to jest coś, no to jest coś, moi drodzy. Taki obiad <laughs> zrobić smacznie, zdrowo, tak, chyba też zdrowo, masło, tam kurczak nie jest wcale tłusty. No i co, doskonale smakuje, do tego ryż, jakaś surówka, <laughs> no już mamy gotowe. Zapraszam Was na mój kanał, zobaczcie takie przepisy obiadowe, a także inne fajne rzeczy tam znajdziecie. Zapraszam na mój Facebook i na moją stronę internetową środagotuje.pl. Środa Gotuje, tak ma być. Cześć.